Całość, stój!
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z wami. Trzecia niedziela Wielkanocy, którą dzisiaj już wieczorną Eucharystią rozpoczynamy w Polsce, jest niedzielą biblijną, która rozpoczyna tydzień w szczególny sposób poświęcony Pismu Świętemu. Eucharystia w Dzień Pański dla wielu z nas jest jedyną okazją do słuchania Słowa Bożego. A święty Hieronim mówił, że nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa.
Pismo Święte jest skarbnicą spraw Bożych, jedyną księgą, która zebrała głos Boga. Słowo Boże nie głosi sezonowych półprawd, nie idzie z duchem czasu, ale głosi pełną prawdę. Stajmy przed Panem w postawie uwielbienia i dziękczynienia za to, że zechciał pozostać z nami w Słowie Bożym i w Komunii Świętej. Moi drodzy, czwarty dzień maja to także święto patronalne dla naszych strażaków, dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Helu, dla strażaków w całej ojczyźnie, na całym świecie, bo jest to dzień świętego Floriana, szczególny, szczególnie czczony w Polsce. To życie tego świętego, którego nie tak bardzo znamy, ale wiemy, że był żołnierzem rzymskim i jest wiele podań związanych z jego życiem, ale przede wszystkim jego orędownictwo, wstawiennictwo ocaliło też Kraków przed straszliwym pożarem, a takim znakiem dla krakowian było to, że ocalał kościół świętego Floriana. Prośmy dzisiaj tego świętego patrona, aby pomagał naszym strażakom, którym jesteśmy wdzięczni za ich posługę, bo jest to Ochotnicza Straż Pożarna, i młodzieży, która przygotowuje się już do pełnienia tej służby i dopomaga w tym w tych wszystkich działaniach. Prośmy, by święty Florian zawsze im dojednywał potrzebne łaski, by bezpiecznie mogli do każdej akcji wyruszać i z niej wracać, by jak najmniej było tych akcji, które powodują zagrożenie dla zdrowia i życia ludzkiego, ale wiemy, że nie da się jakby uchronić całkowicie przed tymi nieszczęściami. Stąd też strażacy, którzy śpieszą z pomocą, nie tylko gasząc pożary, ale bardzo często śpieszą z pomocą do wypadków drogowych. Służą pierwszą pomocą, ratun- ratunkiem dla ludzi, którzy są w bezpośrednim zagrożeniu życia. Niech ich postawa i świadectwo życia też będą dla nas znakiem ofiarności i oddania się służbie bliźniemu. Ale święty Florian to także ten, który gasi pożary, które wybuchają w sercu człowieka, w życiu człowieka. Pożary pożądliwości, nienawiści, niezgody, kłótni, zawiści.
Niech święty Florian wobec tego, wobec wszystkich nas okaże się skutecznym patronem w gaszeniu tych pożarów, które niosą bardzo często tak wiele zguby i zniszczenia w naszych wzajemnych relacjach. To też pierwsza intencja tej mszy świętej. O Boże błogosławieństwo i opiekę Najświętszej Maryi Panny oraz patrona świętego Floriana dla Ochotniczej Straży Pożarnej i dla młodzieżówki ze Straży Pożarnej z Helu. Druga intencja, którą sprawuje ojciec Grzegorz, za świętej pamięci Danutę Śląskiewicz, dziewiętnastą rocznicę śmierci. Abyśmy mogli godnie i owocnie uczestniczyć w tej Eucharystii, stańmy w prawdzie przed Panem Bogiem i przepraszajmy Go serdecznie za wszystkie nasze grzechy.